Zapraszamy na nasz wspólny trening.
Dzisiaj tylko Tymek z, z mamą, tak?
Mhm.
Mm, no! <laughs> Rozgrzewka? Jak, jak będziemy? No już poczekaj, troszkę się poruszamy, co?
Nie.
Jak to nie? Hmm? Osiem, siedem, <laughs> sześć, super, pięć, cztery, trzy, dwa. O, a gdzie bieg? Co to był za bieg? To chyba nie był bieg, co? No dobra, to teraz rozgrzejemy najpierw jeszcze stawy skokowe.
Nie.
Po... No co ty? No, później będziemy cię, będę cię nosić. No, hop, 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 paluszki w górę. Raz, zaraz, na razie palce w górę. Hop, hop, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Ugięte kolanka, ugięte kolanka. Hop, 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 hop. <laughs> Dobrze, teraz to chciałeś, tak? Zrobimy ze skokiem. Hop, skoczysz?
Nie.
Skocz. Trzy, cztery. Hop, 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 hop.
Ale normalnym o tak.
Normalnie. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Cztery, trzy, dwa, bum!
Najpierw to.
<laughs> Okej. Rozgrzewamy ręce. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. <laughs> Cztery, trzy, dwa i luz. Okej, głów, główka. Przód, tył, przód, tył, przód, tył. Cztery, trzy, <laughs> dwa i ucho do ramienia. Słuchamy tu, słuchamy tam, słuchamy tu, słuchamy tam. Cztery, trzy, dwa. Ok. Krążenia główką. Powolutku główka w jedną i w drugą. Hop.
Ale te ćwiczenia są tak.
Ciężkie. <laughs> Ok, teraz rączki tak.
Mhm.
Góra, dół. Tylko tyle. Osiem, siedem, sześć. Wymach. Cztery, cztery, trzy, dwa. Uhu! Okej. Stajemy szeroko. O, starczy, tak? I teraz nóżkę na jedną stronę uginamy. O, i na drugą. Hop, hop, hop. Osiem, sześć, super. Cztery, dwa, luz. Ok, schodzimy.
A teraz robimy.
Teraz przysiad szeroki. Ok, szeroko. I kolanka na zewnątrz. Dół, góra, dół, góra. Siadaj do tyłu. Jeszcze. No a gdzie ugięte kolana? <laughs> Jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni. Uuu, piątka.
<laughs>
A zobaczysz, jak mocno.
Jak mocno? A, ale jesteś siłacz. Dobra. Teraz połóż się tak.
To jak tam lubimy
Co? He -e. No dobra, ja trzymam tu piłkę, a ty próbujesz ją dosięgnąć nóżką, tak?
te drewne.
No, hop. Raz, dwa.
Jest mocno.
Aha. Hop. <laughs> Ej! <laughs> Nogą, tak? Daj mi rączkę, żeby ci było wygodniej. Osiem razy, tak? Raz, dwa, trzy, o!
Przepraszam.
Cztery, pięć,
Jeszcze siedem.
sześć,
Czyli siedem to mocniej.
teraz siedem,
Siedem.
osiem.
Siedem.
I druga strona, tak?
Mhm.
Trzy, druga noga, tak? Czyli teraz ta nóżka. I hop, raz. No. Ej! Tymuś nie. No, nóżka. Dwa. Super.
Wysoko?
No. Trzy. Cztery. No dawaj.
Czekaj.
Pięć. Ej, w piłkę.
Przepraszam.
No pięć. Pięć. Sześć. Siedem. I ostatni. Osiem. Pięknie. Super. Łobuzie mały. Okej.
Teraz drugą.
Co drugą? Już to było.
Hmm.
Już starczy.
Nie.
Jeszcze raz.
Hmm.
Raz. Dwa. Trzy.
Dobra, teraz trzy mocniej.
Ostatnie cztery. Ok. I na drugą nogę. Cztery. Raz. Dwa. Ok. Trzy. No ale stań prosto. I ostatnie cztery. Hopa! Pięknie. <laughs> Dobra, teraz ja ci podaję piłkę, bierzesz do rączek. Potem ty mi poda podajesz sobie w nóżki, tak? Czekaj, robimy tak. Hop. Ty bierzesz w rączki, wkładasz między nóżki, wkładaj między nóżki piłeczkę, włóż między nóżki piłeczkę i mi podajesz do rączek.
Nie. Jak ci podam? Mm.
Hop. I powrót. Hop. Ja wkładam i podaję tobie do rączek. Hop.
Hop. Hop. Podajesz mi, tak? Hop. Ja tobie podaję do rączek. Hop. Powrót. Hop. Ale nóżki pracują, tak? Czyli idą do dołu teraz, Tymek. Do dołu. Ja podaję ci hop do rączek. Hop, nóżki w dół i w piłeczka. Hop i do mnie. Hop. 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 Podajesz. Hop. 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 Hop w nóżki. Mhm. Nóżki do mnie. Hop. Hop. Jeszcze chwila. Mhm. Hop. Do mnie. Hop. I ostatni raz. Hop. Łap. Łap. Hop. Super. <laughs> Dobrze. Ok. Helikolka, ale delikatnie, żeby ci nie drapnęła, tak? Ok. Napij się wody. Położę się na plecach. Nóżki proste. Ty się położysz z drugiej strony. I będziemy sobie podawać piłeczkę. Tak? No już dawaj. Kładź się. Tu kładziesz się. Mhm. Dawaj, pupę do mojej pupy. Pupa do mojej pupy. Okej. I uwaga, rozdzielamy nogi. Trzy, cztery. Hop. Sięgaj po piłkę. Sięgaj, sięgaj. Brzuszek do góry, główka do góry. O. I powrót. Dwa. Napinaj brzuszek. <laughs> Dwa. No, łączymy nogi. Trzy. Napinaj dobrze. Cztery. Napinaj. Aha. Dobrze. Pięć. No. Napinaj. Mhm. Sześć. Dawaj. Siedem. Aż ty bokiem nie wolno. No i ostatni raz, połóż się. E. I ostatni raz, hop. Uuu, brawo! Super! Pięknie. Okej.
Włóż nogi, znaczy
Okay. Ja mam usiąść? O, o. O, o.
nie, ty pomóż nogi o tak.
Mhm.
<laughs> No dobrze. Teraz kolejne ćwiczenie, tak? Oj, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Mama zrobi przysiad, to ty będziesz robić.
Hmm. Kładę się na podłodze, ręce wzdłuż tułowia. Ops. Nie odkładamy piłeczkę, na razie nam jest niepotrzebna. No. Hop. I sobie leż. Siadaj na bioderku mamusi. Siad skrzyżny. Umiesz? Siadamy. Hop. Okej. Ręce wzdłuż tułowia. Napinamy brzuch i uwaga, do góry, do dołu. Hop. Hop. Postaraj się nie zjeżdżać. Hop. Pośladki napięte. Góra. Góra. Jeszcze. Hop. Hop. A ty co? Czemu się wykrzywiasz do tyłu? Góra. Góra. Jeszcze osiem. Siedem. <laughs> Sześć. Pięć. <laughs> Cztery. Trzy. Zjeżdżasz. Dwa. I trzymamy.
Ju!
Trzymamy. O. W górze. Oczywiście przy ćwiczeniu nie odkładaliśmy pośladków na podłogę. Do dołu i jeszcze dwie ósemeczki, czyli szesnaście. Raz, dwa, trzy, <laughs> cztery, pięć.
Dwa,
Licz Tymek. Sześć, siedem, osiem i jeszcze osiem.
sześć, dziewięć, siedem,
Raz,
dwa,
trzy, cztery, <laughs> pięć, sześć, siedem, osiem.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, pięć, siedem, osiem.
Uuu, super. <laughs> Okej, pięknie. Teraz mama zrobi... Oj, nosek, oj.
Planka?
<laughs> Planka? Mam zrobić planka? Ok.
Nie, taką,
Planka.
co siedzi się.
To?
Co siedzi. No, tak. I podnieś kolana.
Mhm. O. <laughs> I podnosimy kolana. Brzuch napięty, plecy proste. I trzymamy. Brzuchy napięte.
Wysoko.
Wysoko.
Mhm.
Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mm.
Luz. O, ciężki jesteś, wiesz?
Mhm.
<laughs> No, jeszcze raz zrobimy to samo.
Mhm.
Tak.
Może mama spróbuje spacerek, albo na razie tylko trzyma. Gotowi? To jeszcze raz. Ile trzymamy, Tymek? Dwa razy osiem. Będziesz liczył?
Ale nie.
Nie?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeden, dwa, trzy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak?
Mhm.
Okej. Trzy, cztery.
Czyli tyle.
No to licz. Raz, dwa,
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć,
siedem, osiem. I znowu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem!
osiem. <laughs> Okej. Okay. Okej. No dobrze. To co, porozciągamy się troszkę? No tak. Co chcesz zrobić?
No to, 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 to.
Schylać się raz do jednej, raz do drugiej nóżki?
Hmm. I tak. I już koniec.
<laughs> Dobrze, to zrobimy teraz to na siedząco wszystko. Wyciągamy ciało. Hop. <laughs> A nie możesz się położyć koło mnie?
Mm,
Nie, a też byś się odpoczął, wiesz? A, oddychamy, oddychamy.
mm.
A koci grzbiet zrobisz?
Tak.
No to ja wstaję do kociego grzbietu, uwaga. Hop. <laughs> No zrób koci grzbiet.
Nie.
Koci grzbiet, okrągłe plecki. Okej, siadamy. Jak to Tymek chciał zrobić? Na boczek jeden. No chodź, usiądź koło mnie. Albo przede mną.
Nie, na stojąco.
Na stojąco, to ja będę siedziała. Hop. Tutaj w tą stronę. O, daj, daj rączkę. Tu wyciągamy się, tak? Trzymasz?
I już.
No jeszcze cztery, trzy, dwa. I w drugą stronę. No, Tymuś, druga strona. Tak?
Mm.
No musi być równomiernie. Hop. Cztery, trzy, dwa, jeden. I luz.
Luz. Do widzenia. Do miłego zobaczenia. Do miłego zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!